Witam. Chciałbym Wam pokazać w praktyce działanie myjki ultradźwiękowej. Mamy tutaj gaźnik od silnika Briggs dolnozaworowego 12,5 konia. W stanie, tak jak widać na zdjęciach czy filmiku. Tu już jest, wkradła się korozja, pewnie dostało się wody. Widać, jak to wygląda. Bardzo nieciekawie. Z gaźnikiem jest trochę lepiej, ale też widać tą korozję. Osad rdzawy. Tak to wygląda. Myjkę mamy 3-litrową tego typu. Wrzucamy to do myjki i zobaczymy, jaki będzie efekt. Wodę podgrzewam w czajniku z racji tego, że w myjce by to trwało bardzo długo, a ja nie bardzo mam na to czas. Dodamy trochę Ultrasonic K3. Nie ma co żałować. Woda się grzeje, zaraz. O, myślę, że już będzie ok. Zalewamy. Trochę mało, ale zaraz uzupełnimy. Temperatura wody w sumie jest już 40 parę stopni, więc myślę, że wystarczy. Czas damy tak z 80 minut. Nie zaszkodzi, a może trochę pomoże. I zaraz uzupełnimy wodę, pokażę wam zdjęcia faktycznie, jak to wyszło. Mycie już się skończyło, czas trochę skróciłem, ponieważ efekt wydaje mi się, że już jest dobry i nic więcej nie osiągniemy. Tak wygląda odstojnik. Złapię tą ostrość.
Także różnica jest nie do opisania. Jeśli chodzi o sam korpus gaźnika, spójrzcie. Wygląda jak nówka sztuka. Czyściutki, aż miło spojrzeć. Tutaj też jest bardzo ładnie, to wszystko poschodziło. Wow, tą ostrość. Także tak to wygląda. Jeśli ktoś się zastanawia, czy warto kupić taką myjkę, więc efekt, jaki możemy osiągnąć w tej myjce, wygląda właśnie tak. Najlepiej to chyba widać na tym odstojniku. Także nie wiem, może ten filmik komuś pomoże. Myjka 3-litrowa, ultrasonic, moc. Tutaj macie naklejkę, jakby kogoś interesowało, co to za myjka była. Dzięki.